Kurwa, za, za, za ten, za co, za, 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 za kurwa, wzywać majora, to pamiętaj o tym, że ja przyjdę. Mi, mnie stać! Zobacz, kurwo. Mi myślisz, że mnie nie stać? Ja mogę przyjechać z Niemiec, kurwo, jebana do Polski. Do tego Białegostoku. I ty, kurwa, Sławek, jesteś takim kurwą. Mówisz, że się odcinasz, kurwa, od szkolnej, a robisz co innego. Nie jest to dla ciebie wstyd. Co ty robisz? Nie jest dla ciebie wstyd. Wysyłasz, wysyłasz Suchodolskiego, kurwa, na dziwki, żeby on pieniądze wydało. Mnie dla ciebie wstyd. Mnie dla ciebie wstyd, żebyś ty takie rzeczy robił. Gościu, ja u nich byłem. Ja wiem, jacy są ludzie. A ty co ty robisz? Pojebie pierdolony. Nie lubię cię. I cię bardzo nie lubię. I cię nienawidzę. Co ty odpierdalasz? Pojebało cię? Żeby ludzi wykorzystywać? Popierdolcu? Sławek? Pojebało cię? Kurwo? Ty kurwo! Tfu! Pluję na ciebie, ty. Kurwo jebana. Już tak ci powiem. Wiesz, dlaczego tak ci powiem? Bo nie lubię, jak ktoś ludzi upośledzonych, kurwa, wyzyskuje. Bo powinieneś im dać zarobić. Na wszystkim, co oni zarabiają. A nie i ich po dziwkach ciągać. Ty kurwo. Pamiętaj, że jesteś kurwą. I cię sumienie, kurwo, zgryzie. Ja jestem tylko Rafatuskiem. I powiesz, że jestem, kurwa, Rafatus taki, nie taki. Ja mam to w piździe. Ja mam to w piździe. Na mój temat możesz powiedzieć dużo. Ale pamiętaj jedno. Kurwo. Bo dla ciebie, Sławek, inaczej nie powiem. Jesteś kurwą dla mnie. Że ludzi upośledzonych wyzywasz, robisz z nich ludzi. Zamiast pomóc Suchodolskiemu wyjść z bagna, żeby on, kurwa, nitro nie wąchał, to ty, kurwa, temat naciągasz. I kurwa, i jemu, jego ciągasz, kurwa, po, po tego, po, po, kurwa, ciągasz jego po, po poznaniach. Kurwo. Nienawidzę cię, pamiętaj o tym. Nienawidzę, jak ktoś upośledzonych ludzi, kurwa, wyzyskuje. Jesteś dla mnie kurwą, pamiętaj o tym. Tfu! Pluję na ciebie z góry. Z Niemiec, z Niemiec zachodnich na ciebie pruję, kurwo. I uwierz mi, dla ciebie i tam przyjadę do Białegostoku. Wiesz? Sławku, z Białegostoku. Pierdolona kurwo.